Cześć. Mam na imię Magdalena, Mada. Chciałam z wami porozmawiać o dojrzałym randkowaniu. I dojrzałe nie dlatego, że takie rozsądne, takie dorosłe, takie umiejętne. Dojrzałe, bo chodzi o randkowanie dojrzałych ludzi, takich jak ja. Czyli z całą pewnością nie nastolatków i nie ludzi młodych. Mam lat 51, a tak naprawdę całe swoje życie byłam sama, z kilkuletnimi przerwami na związki. I powiedzmy sobie szczerze, w randkowaniu nie jestem ekspertem, chociaż randek przeżyłam już całe mnóstwo i w dalszym ciągu w te randki nie potrafię. Szczerze, liczę trochę na waszą pomoc, bo nie radzę sobie. Taka jest niestety smutna prawda. Wkurza mnie ten cały Tinder, wkurzają mnie inne aplikacje i kompletnie, naprawdę już kompletnie nie rozumiem, o co tym facetom chodzi. Może to ze mną jest coś nie tak. Znaczy z całą pewnością ze mną jest coś nie tak. Jest po prostu niemożliwe, żeby być w miarę do pooglądania. Inteligentną być też jestem. Chociaż akurat mówię chyba niezbyt gramatycznie teraz. I żeby być samemu, naprawdę. Jutro Sylwester. Chyba będę siedzieć w domu z pieskami. Co też jakąś tragedią straszną nie będzie, ale fajnie byłoby jednak spędzić tego Sylwestra z kimś. Ale na razie zostawmy temat tego, że ze mną jest coś nie tak. Myślę, że na ten temat porozmawiamy sobie przy innej okazji, bo dzisiaj w sumie nie chcę o tym myśleć, co ze mną jest nie tak. Porozmawiamy dzisiaj o facetach w takim razie. Porozmawiamy o profilach tinderowych. Ciekawa jestem, czy macie podobne spostrzeżenia do moich. Bo ja się w tym naprawdę gubię i wydaje mi się, że ten świat trochę oszalał. Albo że ja jestem jakaś nie dzisiejsza. To pewnie też jest prawda. No dobra, wróćmy do tego Tindera. Kogo to mamy na tym Tinderze? To jest moje trzecie podejście do tej aplikacji. Poprzednimi razy kasowałam profil, po prostu już nie mogłam wytrzymać nerwów, które mnie opanowywały po próbach umówienia się z kimś na randkę. Jakaś Mission Impossible. No to wiadomo, na seks można się umówić. Ale to i tak nie do końca jest takie proste. Ale żeby na kawę? Ciężko. No nic, no wracajmy do tego Tindera.
Najczęściej natykam tam na gawędziarzy. To są przeważnie gawędziarze erotomani oczywiście. Główny temat rozmów. A co lubisz w seksie? A czego nie lubisz? A co robisz? A czego nie robisz? A jaki facet miałby być w tym łóżku, żeby ci dogodzić? A co ty robisz, żeby dogodzić facetowi? No po prostu jakiś przegląd, normalnie casting do filmu porno. To, co robię i czego nie robię, to ja chętnie pokażę, ale jak już dojdzie do tego seksu, a nie z facetem, z którym rozmawiam od, nie wiem, 15 minut. Bardzo ich chyba to kręci. No niestety mnie nie. To znaczy sexting jest owszem, fajny, czemu nie? Ale z kimś, kogo znam. Jako, nie wiem, gra wstępna, gra pomiędzy. Super. Wtedy porozmawiać o seksie sama przyjemność. Ale z nieznajomymi? Dlaczego? Dlaczego ja mam opowiadać o jakichś swoich intymnych sprawach nieznajomemu facetowi, który jeszcze pewnie do tego trzepie konia? Nie. Absolutnie nie. Nie daje się już namówić. Próbują, no nie powiem, że wszyscy, ale zdecydowana większość. Jeżeli z takim facetem przejdziesz na jakiś inny komunikator, to masz prawie pewność, że albo tego samego dnia, albo następnego dostaniesz penisa. Oczywiście w zwodzie. Jak będziesz grzeczna, to dostaniesz jeszcze filmik z happy endem. Powiem szczerze, ja tymi fiutami to mogłabym sobie już cały dom wytapetować. Po prostu większość facetów uważa za sobie, nie wiem, poczytuje sobie za punkt honoru wysłać mi stojącego fiuta. Czy wy, panowie, naprawdę myślicie, że wasze penisy są takie śliczniunie? Że są takie estetyczne i po prostu marzymy tylko o tym, żeby tego konara obejrzeć dokładnie? A jeszcze najlepiej zobaczyć, jak tryska? No nie. No nie, naprawdę. Zdecydowanie znam dużo więcej ładniejszych widoków. Mnie by nie przyszło do głowy, żeby komuś na dzień dobry wysłać swoje rozkraczone zdjęcie ze szczegółami intymnymi, nie wiem, nieznanemu facetowi. Nie rozumiem, nie rozumiem. W sumie nie muszę. Także mam już zasadę, dostaję penisa, blok. Trudno.
Nie wiem, może wy panowie uważacie, że to dla nas jest komplement, że wy nam pokazujecie, jak was podniecamy. Kurde, nie. Błagam, żadnych gołych fiutów. Nie życzę sobie. No dobra, takich jest większość. Niestety, taka smutna prawda. Kogo tam jeszcze mamy? Oszuści. Coraz więcej. Naprawdę. Jeżeli facet ma profil, na którym jest napisane, że szuka stałego związku, jest dość przystojny, ale nie tak mega jak model, taki przystojny, przystojny, normalny, jest z zagranicy, zawsze ma jakiś ciekawy zawód typu, nie wiem, kreator mody, pisarz, malarz. I taka osoba próbuje przejść szybciutko na WhatsApp. W ciągu, czasami to trwa dłużej, jeżeli czują, że jesteś dobrym materiałem, to potrafią cię urabiać nawet ze 2 dni. W każdym razie prawie zawsze kończy się na kryptowalutach. Także dziewczynki, jeżeli nie chcecie inwestować w kryptowaluty, w jakichś fejkowych profili, to uważajcie na takich gości. A jest ich naprawdę coraz więcej. Ostatnio, szczerze, 100 na 100. Jak tylko sparowałam się z jakimś facetem z zagranicy, mieszkającym najczęściej w Krakowie, w Katowicach, w mojej okolicy, to się okazywało, że to konto było fejkowe i powinnam koniecznie zacząć inwestować w krypto, a oni mnie nauczą. Dziękuję. Do widzenia. Następny proszę. Zdarzają się czasami romantycy. Romantycy, okej, no już są fajniejsi, bo dużo mówią o uczuciach, opisują, jak chcieliby, żeby wyglądało ich życie ze mną. Ale problem taki, że w taki rozwleczony romantyzm to ja nie wierzę. No i sama nie jestem zbyt romantyczną osobą. Wolę pragmatyczny realizm. Więc romantycy też nie mają u mnie jakichś większych szans, zwłaszcza, że... Znaczy, no dobra, zdrowy romantyzm jest okej, tak? Ale nie taki przesadny, że bez przerwy dostaję jakieś, nie wiem, zdjęcia kwiatuszków, jakiejś przyrody, szemrzących strumyków, serduszek. Nie, nie, jakoś to do mnie nie przemawia i uważam, że w sumie nie brzmi to szczerze.
Może mój brak romantyzmu przeze mnie przemawia, no ale cóż, tak mam. Zresztą ci romantycy też jakoś rzadko chcą się umówić na kawę. Zresztą nikt się nie chce umówić na kawę, taka jest prawda. Powiem wam, jestem na Tinderze znowu od jakichś 2 miesięcy. Dostałam prawie 4000 lajków. Powiedzmy z tych 4000 lajków może kilka procent odlajkowałam, <laughs> czyli zmeczowałam się z kimś. I udało się mi umówić na randkę bodajże ze 3 razy. Na randkę typu kawa. Masakra. Naprawdę masakra. Nie wiem, czy to, czy się człowiek spotyka na tą kawę, to jest już takie nie dzisiejsze? Że tak od razu, że na ten seks? Ale co, na ten seks raz i tyle? Ja myślę, że to jest tak, że panowie mają, zresztą panie pewnie też, ale mówię o panach, bo ja mam przegląd panów. Więc panowie szukają po prostu szybko. Ciach, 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 ciach. Następna, następna. Następna będzie na pewno lepsza. I będzie bardziej odpowiednia, i będzie łatwiejsza, i będzie bardziej zdecydowana, i nie trzeba się będzie w ogóle starać. A ja lubię, żeby się facet troszkę chociaż postarał. No chociaż minimalnie, naprawdę. No chociaż ta kawa, no czy ta kawa to jest taki problem. Ja jestem, wydaje mi się, ciekawą osobą. Mam dużo do powiedzenia, dużo do opowiedzenia. Lubię też słuchać. Na pierwszej randce naprawdę lubię, żeby się facet wygadał, otworzył, powiedział mi o sobie. Przecież chyba mężczyźni to lubią, nie? Czy nie? Może ja za mało właśnie mówię na tej pierwszej randce, może powinnam więcej. Chociaż oni pewnie by chcieli, żebym więcej robiła. W każdym razie, jak już się na tą kawę umówię, to jest coś. Nadzieja. I jakoś tak zawsze po tej kawie chcą się umówić na następną randkę. No to fajnie, nie? To się czuję taka doceniona, spodobałam się. No i umawiamy się szybciutko, za parę dni, na weekend. No jeszcze pisze do mnie, pisze, pisze i pyta, i co, i rano, dzień dobry, jak się masz, wieczorem, no to dobranoc, jeszcze nie mogę doczekać spotkania. A potem nagle cisza. <laughs> O co chodzi? Znaczy znalazł sobie inną, ładniejszą, szybszą, dostępniejszą? No może tak. Ale tak wszyscy? Z tych 4000? Ja.
No to już jesteśmy coraz bliżej tego, co ze mną jest nie tak. Dobra, nie. Dzisiaj tego nie będziemy rozważać. Jest dzień przed Sylwestrem. Nie rozważamy moich wad. Możemy porozmawiać ewentualnie o zaletach. Ale to też nie, może nie dzisiaj. No dobra, to co tam mieliśmy na tapecie? Byli już romantycy, byli oszuści, penisiarze, czyli sekściarze. Może przejdziemy do normalnych. I to jest problem, bo ci normalni to jakoś chyba nie chcą ze mną utrzymywać kontaktu. Popiszemy sobie trochę, popiszemy i się urywa. Nie wiem dlaczego w sumie. Zdarzało się czasami, że sparowałam się z jakimś fajnym chłopakiem. Pisaliśmy północy do siebie. Po prostu no, porozumienie dusz. Fantastycznie. Rozumieliśmy się w lotni. Chcieliśmy kończyć rozmowy. Budziłam się rano uśmiechnięta, pełna nadziei. Otwieram Tindera, a tam odparowana jestem. Zniknął. Dlaczego? <laughs> Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia. Co? O co im chodzi, no? No tak się fajnie rozmawia. Jeżeli bym się nie podobała, jeżeli rozmowa by się nie kleiła, no to byśmy nie rozmawiali przez tyle godzin, tak? Powiedział, że musi iść, musi coś tam i koniec. A tu tyle godzin rozmowy i znika. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobrze. Tak. Kolejna kategoria. Pokaż się. Jezu, jak ja słyszę to pokaż się, to mam wrażenie, że rolnik do krowy mówi nastąp się. Pokaż się, dziołcha. Takich jest mnóstwo. Zdjęcia. Oni chcą zdjęcia. Natychmiast przechodzimy na jakiś inny komunikator, WhatsApp czy inny Telegram, żeby mogła wysłać zdjęcie. No ale ja znowu nie widzę powodu, żebym jakiemuś obcemu chłopu miała swoje zdjęcia wysyłać i to najlepiej rozebrane. Dlaczego? Aha, rozumiem, bo panowie wysyłają swoje penisy, no to ja też powinnam się rozebrać, tak? Nie. Nie. Ja uwielbiam wysyłać mężczyznom ładne swoje fotki. Naprawdę. I potrafię się do tego odpowiednio seksownie ubrać i I się nawet przebierać kilka razy i robić te zdjęcia, ale robię to dla swojego faceta, tak? Dla faceta, z którym się spotykam i chcę podgrzać atmosferę i to jest, uważam, fajne. Ale dlaczego ja mam obcemu chłopu wysyłać swoje roznegliżowane fotki? No nie, nie będę. Sorry. I co, niewiele już nam tych kategorii zostało. Jeszcze kojarzę facetów z pretensjami. Mam wrażenie, że oni meczują się tylko po to, żeby mnie za coś opieprzyć. Na przykład, jeżeli mam napisane na profilu, że no chętnie spotkam kogoś, kto poprawiałby mi humor i dbał o mój dobry nastrój, to taki pretensiarz meczuje się ze mną tylko po to, żeby mi napisać: a ty co oddasz od siebie, księżniczko? O twój nastrój mam facet dbać? A jak ty będziesz dbała o nastrój faceta? No i to są chyba jacyś skrzywdzeni panowie, bo ja rozumiem, można mieć pretensje do kobiety, <laughs> ale w pierwszym zdaniu naprawdę, nie wiem, czy ma mnie to podjarać? Nie, oni chyba chcą po prostu z siebie wyrzucić frustrację. No nic, a wy dziewczynki, kobietki kochane, jakich znacie panów z Tindera? Jakie kategorie? Może coś napiszecie do mnie? Zamierzam się do was jeszcze odezwać i porozmawiamy sobie trochę więcej o tym randkowaniu. Będę wam opowiadała o swoich przygodach i oczekuję, tak naprawdę szczerze oczekuję, że mi trochę pomożecie i rozjaśnicie mi w głowie. Przypuszczam, że będzie tak na końcu, że jednak okaże się, że to ze mną jest coś nie tak. I na to też jestem gotowa. Jeżeli zamierzacie już na dzień dobry o tym pisać, okej, w końcu się dowiem. A na dzisiaj to już chyba wszystko. Bywajcie, miłego wieczoru i buziaczki. Pa, pa.